Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na odcinek zdrapkowy, gdzie mamy dzisiaj dolarka. Premiera była wczoraj, ale nie miałam możliwości, więc mam dzisiaj te zdrapeczki, mam z numerem 30, 43 i 42. Zdrapki zakupił mi mąż i co? Tutaj trzeba znaleźć chyba cyferki i worek. Jeszcze nie oglądałam premiery, może u kogoś innego, ale jakoś tak nie pamiętam już nawet u kogo. Ale w każdym razie będę nadrabiać, jak będę miała czas, co się uda, to się uda. Ale tak patrzę na tą zdrapkę i taka, wiecie, czarna, fajna, tutaj kwiatuszki, bardzo ładnie to wygląda, ten dolar taki czarny. No ale zobaczymy, czy będzie jakaś wygrana, czy nie. I co, zaczynamy. Może zaczniemy od 42 i będziemy tak, mam nadzieję, że dobrze widzicie, jakoś tak ciemno, ale nie wiem. Światło niby się świeci, ale wiecie jak to jest. Dobra. Zaczynamy sobie drapać. Może ja tak was przybliżę. O. I szukamy. Mamy tak 26, 19, 6 i 21. Ósemka, osiemnastka, 24, 13, czwóreczka, 30, 16, 17, 14, no, nie chcę się zdrapać, i 22 oboczek. Także pierwsza zdrapka pusta się potwierdza. Druga, zobaczymy co tutaj. 29 szukamy, trójeczki, 27 i 28. Mamy tak 13, mamy 28, także już nie będzie na 0. 11, 23, już myślałam, że 27, ale mamy 27. Zobaczcie, 28, 27, super. 6. Mamy trójeczkę, super. No to już nam odcinek się zwrócił, bo na zdrapki wydałam 15 zł, znaczy mąż wydał 19 i 20 i mamy 29. No dobrze, super. No to tutaj mamy jakiś rarytasik, pewnie będzie 20 zł, ale nawet to i tak się cieszę. Więc tak, mamy 28, 5, 27, 5, trójeczka 5 i 29, 5. Wow, super. No to jesteśmy na plusie. Bardzo, bardzo się cieszę. NN. No, brawo, dziękuję, dziękuję dla męża. <laughs> Piękną zdrapeczkę mi tutaj znalazł, ale jeszcze mamy jedną, więc może jeszcze coś będzie. Super, fajnie. Z numerem 30.
Szukamy 10, 14, 6, 15 i 18. Dobrze. No, zaczynamy z oboka. 17, 32, 16, 12, 29. Worka by znaleźć, prawda? Byłoby fajnie. 7, kolejny oboczek. 28, 11, 13 oboczek i ostatnie 33, więc tutaj już mamy minusa, ale i tak jestem zadowolona, no bo mamy tutaj 20 zł na 15, więc w sumie jestem na plusie, także super fajnie. Dziękuję Wam za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie i będzie mi bardzo miło. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaki, pa, pa.